Zapraszamy na podcast informacyjny. A w tym wydaniu?
Witajcie w naszej dzisiejszej rozmowie. No, mamy początek lipca, gorąco, chociaż patrzę za okno i trochę się chmurzy. Typowo jak to latem. I pewnie jak co roku wraca to pytanie, szczególnie u dziadków, prawda? Jak, no jak, w te wakacje odciągnąć wnuki od tych ekranów, telefonów, komputerów?
Mhm, to jest ten coroczny wakacyjny dylemat, no.
Właśnie. Mamy tu trochę notatek, artykułów na ten temat. Spróbujmy się w to zagłębić, poszukać jakichś no, praktycznych wskazówek. Bo chodzi o to, żeby pokazać tej młodzieży, że świat offline też jest, no, po prostu ciekawy.
Tak. I od razu rzuca się w oczy w tych materiałach, że kluczem nie jest jakaś, wiesz, wojna z technologią.
Mhm.
Autorzy przestrzegają, że takie zakazy to często, no, przynoszą odwrotny skutek. Frustracje, konflikty.
Czyli co zamiast? Jakaś dyplomacja?
Dokładnie. Mądra dyplomacja. Chodzi o to, żeby zrozumieć, co te dzieciaki tak naprawdę wciąga w ten cyfrowy świat. Bo to może być rozrywka, jasne, ale też kontakt z innymi, jakieś wyzwania.
Poczucie, że coś się osiąga?
Też. I materiały sugerują, żeby zaproponować coś, co zaspokoi te same potrzeby, ale no, w realu. Czasem nawet, co ciekawe, warto zacząć od zainteresowania się tym, co oni tam robią online. Żeby zbudować most, wiesz?
Rozumiem. Zamiast walki, zrozumienie i, jak mówisz, atrakcyjna kontroferta. No dobrze, to jakie konkretne pomysły tam znajdujemy? Widzę tu sporo o aktywności na zewnątrz.
Tak, to jest mocno podkreślane.
Ale nie tylko taki zwykły spacer.
Nie.
A co na przykład?
No, powiedzmy, poszukiwanie skarbów. Z mapą, może być nawet narysowana przez dziadka, albo budowanie bazy w lesie, szałasu.
O, to brzmi fajnie. Albo podchody, pamiętam z dzieciństwa.
Też super. Albo coś, co łączy te światy, jak wspominałaś, geocaching, czyli szukanie skrytek z pomocą GPS-a w telefonie.
A, to sprytne.
No właśnie, to jest ruch, przygoda, ale z wykorzystaniem tej technologii, którą i tak mają w rękach. Albo nawet proste apki do rozpoznawania roślin, ptaków. To już pretekst, żeby wyjść.
Ciekawe. Ale co, jak pada? Albo jak wnuki, no cóż, nie są fanami biegania po lesie.
Wtedy materiały podsuwają wspólne projekty w domu. I tu jest naprawdę dużo pomysłów. Od wspólnego gotowania,
Lepienie pierogów.
na przykład, albo pieczenie ciastek, coś, co angażuje zmysły, daje konkretny efekt i jest smaczne. Albo majsterkowanie, karmnik dla ptaków, jakaś prosta naprawa.
Czyli znów to poczucie Sprawczości, że coś się samemu zrobiło.
Dokładnie. Stworzenie czegoś razem. Czy to będzie posiłek, czy ten karmnik, czy może kronika rodzinna ze starymi zdjęciami.
Oglądanie starych zdjęć, opowiadanie historii, to też buduje więź.
Niesamowicie. I daje satysfakcję, której, no, lajki w internecie nie zastąpią. Źródła też mocno stawiają na stare, dobre planszówki i gry karciane.
A, klasyka.
Tak, uczą strategii, cierpliwości, no i radzenia sobie z przegraną. I fajnie jest wprowadzić jakiś rytuał, na przykład, że w piątek wieczorem gramy.
To wszystko brzmi naprawdę sensownie, ale jest tu też wspomniane o nas, dorosłych, że my też musimy dać przykład.
Och, to jest absolutnie fundamentalne. Dzieciaki patrzą i naśladują. Jak my sami siedzimy z nosem w telefonie, to trudno wymagać czegoś innego od nich.
Czyli odkładamy komórki, ustalamy jakieś zasady, typu przy stole bez ekranów, ale też ważna jest elastyczność.
Tak?
Te materiały podkreślają, nie narzucać, lepiej dać wybór. Chcesz dziś iść na rowery, zbudować bazę, czy może upieczemy ciasto?
Aha, żeby poczuli, że mają wpływ. Dokładnie. Czasem nawet można negocjować. Godzina wspólnej gry w planszówki w zamian za, powiedzmy, dodatkowe pół godziny online później. Dialog jest kluczem, nie rozkazy. Dobrze, to podsumowując naszą analizę, chyba nie chodzi o to, żeby technologię demonizować i całkowicie wyeliminować, bo to nierealne.
Nie, absolutnie. Chodzi bardziej o znalezienie zdrowego balansu. O pokazanie, że to prawdziwe życie, te realne doświadczenia dają równie mocne, a może nawet trwalsze emocje. Że najważniejsza jest ta wspólna obecność, uwaga, budowanie relacji.
Właśnie. W tych materiałach pojawia się taka metafora punktów doświadczenia. Tych prawdziwych nie zdobywa się klikaniem, zdobywa się je przez autentyczne przeżycia.
Czyli jak?
No, przez dumę w oczach dziadka, kiedy wnuczka wbije ten pierwszy gwóźdź w karmnik, przez smak ciasta, które razem upiekli, przez ciepło uścisku babci. To są wspomnienia. To jest ten najcenniejszy skarb, który zostaje na lata. I może warto sobie zadać na koniec takie pytanie, co my tak naprawdę chcemy dać w prezencie temu młodszemu pokoleniu tego lata? Kolejny poziom w grze, czy może jednak wspomnienia zapachu lasu po deszczu i satysfakcję z czegoś, co stworzyliśmy razem własnymi rękami.